Hej, czas na film półinformacyjny, półinformatywny. Najpierw informacje. E, posiadam parę projektów, na które chciałem zrobić na YouTube już od hmm, powiedzmy czterech miesięcy. Nawet nie, nawet sześciu miesięcy, ale jakoś się nie mogę za nie zabrać, ponieważ mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie chce. Czas mam, ale nie chce mi się. E, druga rzecz, skrypt do filmu, który zaraz ujrzycie, napisałem ponad rok temu i nie przeczytałem go od tego czasu ani razu. Ale hej, filmy do kitu i w ogóle blogi o niczym są ostatnio w modzie, więc <laughs> nie narzekajcie. A jeśli macie narzekać, to uznam to za hejt. I nic z tym nie zrobię, bo mam to gdzieś. Okej. Zacznijmy. Po pierwsze tak, to są płyty winylowe. Kolekcja płyt winylowych, która znajduje się w, w torbie i dosłownie naprawdę trudno było mi je wyjąć z tej torby, ponieważ yy, cała torba przesiąkła zapachem pleśni, którą, yy, która ogarnęła wszystkie, dosłownie wszystkie opakowania płyt. Więc dosłownie, fizycznie ciężko mi było wyjąć te płyty z torby. Torba jest teraz obok mnie. Na szczęście tego smrodu nie czuję aż tak. Aha, ten film będzie miał też wiele cięć. Wielu z Was pewnie w życiu nie widziało czegoś takiego. Są to płyty winylowe, które pewnie pamiętają wasi rodzice, a jak nie wasi rodzice, to rodzice wasi, waszych rodziców. To jest, yy, są różne rozmiary owego nośnika. To jest największa płyta. Jedna z największych płyt, jaką posiadam, bo ponieważ, cóż, były tylko parę tego typu nośników. Yy, tak, płyty posiadają, jeśli nie wiecie, jak to działa, płyty te posiadają yy, małe rowki, wgłębienia. Widoczne przerwy to są przerwy pomiędzy piosenkami. Yy, urządzenie używało igły, by przetwarzać nierówności w rowkach na dźwięk. Dźwięk zostawał wzmacniany i mogliśmy go usłyszeć. Hura. Tak, największa płyta. E, płyty te też, te największe przynajmniej, e, były dwustronne, więc zmieści, mieściło się na nich dosyć sporo piosenek. Nawet powiedziałbym, że tyle, ile na płytach C D. E, policzmy, strona pierwsza, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście piosenek. E, żadnej z nich nie znam, ponieważ są hiszpańskie, z tego co wiem, może portugalskie. Mnie to nie obchodzi. Ok, drugi typ nośnika, a raczej rozmiar, to średni na jeża, tak zwany, bo tak go nazwałem. I są to płyty średnie. I zwykle nie wyglądały w ten sposób, nie wiem, co z nią się stało, ale hej, też, też mnie nie obchodzi, ponieważ, ponieważ nie. E, tak czy owak, te płyty również były dwustronne i posiadały piosenek, nie wiem ile, ponieważ nie chce mi się liczyć, a, a chwilę, zobaczmy, czy tutaj jest napisane ile piosenek.
Nope. No więc olejmy to. Trze- Boże, jak teraz zaśmierdziało. O, chciałem powiedzieć, że trzeci rodzaj nośnika, ale zajechało mi tą pleśnią. Boże. Wow. Wow. Więc mieszanina... O, i jeszcze mi się bateria w kamerze kończy. God damn it. Yy, ta pleśń, jeśli byliście kiedyś w starym drewnianym budynku, tak śmierdzi ta pleśń, plus jeszcze nie wiem czemu śmierdzi to wiśniami, może to było w konfitury jakiejś w piwnicy, nie mam pojęcia. Okej, tak trzeba, szybko muszę się śpieszyć, ponieważ zaraz mi wysiądzie kamera. Trzeci rodzaj nośnika. Yy, fajna radziecka piosenka Katiusza. Yy, God damn it. Rękawice, nie. Proszę bardzo, jedna piosenka, bardzo mała płytka i z jakiegoś powodu też dwustronna. O co chodzi? Katiusza, a tutaj z drugiej strony jest mm, serce. Okej, super. Nie znam tej piosenki. Z filmu Świat się śmieje. Okej, będę musiał zobaczyć ten film, na pewno jest bardzo fajny. Szczególnie, że jest radziecki. Yy, kolejna, kolejna płytka, yy, jeszcze mniejsza. Towarzysz Cyrk. Tak, wiem, mógłbym podłączyć kamerę do, do prądu, ale hej, nie chce mi się. Towarzysz Cyrk, nie mam pojęcia, co to jest. Najpewniej to jest piosenka, to jest tylko jednostronne. Jeśli ktoś wie, co to jest Towarzysz Cyrk i skąd to się wzięło i jak to brzmi, ponieważ nie mogłem tego znaleźć nigdzie na YouTube ani w ogóle w internecie, dajcie mi znać. Tarararara. Jeszcze inny rodzaj nośnika, yy, pocztówki dźwiękowe. Było to swego rodzaju piractwo, ponieważ istniały firmy, które po prostu robiły te, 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 te piosenki, nagrywały bez zezwolenia ich autorów, oczywiście, ponieważ hej, komuna i w ogóle, chociaż dzisiaj też i bez komuny to się dzieje. E, tak, dosłownie to się wpychało do gramofonu i to grało. Szybko, szybko, szybko. E, kolejny rodzaj pocztówki dźwiękowej rozmiaru prawdziwej, normalnej, dzisiejszej pocztówki. Karl Marx. E, to jest też pocztówka dźwiękowa. I od nikogo najwyraźniej. Okej, hej, zdążyłem przed... Jeszcze się nagrywa? Tak, hej, zdążyłem przed tym, że... Zdążyłem przed wyczerpaniem się baterii, chociaż już mi kamera mówi, że wymień baterię. Okej, na razie. Hej, nagrałem to za piątym podejściem i trwało to tylko pięć minut tym razem, zamiast dwudziestu.